Samoloty, śmigłowce, pojazdy kołowe i gąsienicowe, cywilne lub bojowe, figurki, okręty i statki, dioramy, a także wiele więcej. Modele redukcyjne, plastikowe i kartonowe opanowały dużą salę gimnastyczną w Zespole Szkół Ekonomicznych w Dębicy. Rozpoczął się siedemnasty konkurs modelarski Ogniwko dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dziś przyjmowanie modeli, jutro ocena, wystawa oraz konkurs historyczny. Wystawa pokonkursowa i ogłoszenie zwycięzców w niedzielę dwudziestego szóstego marca.
Po raz siedemnasty gościmy w murach Zespołu Szkół Ekonomicznych. Wszystkich modelarzy zapraszamy od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego marca do udziału w konkursie, do zgłaszania swoich modeli, seniorów do uczestnictwa w wystawie, a młodszych juniorów i młodzików, czyli uczniów szkół podstawowych, ponadpodstawowych, do uczestnictwa w konkursie. Zapraszamy wszystkich modelarzy, niezależnie od tego, czy zajmują się modelarstwem kartonowym, plastikowym, czy sklejają, malują figurki, samoloty, pojazdy, okręty. Wszystkie kategorie są u nas mile widziane, czy te historyczne, czy dotyczące science fiction, więc nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Przeglądając kategorie dostępne dla zgłaszanych modeli, myślę, że każdy modelarz znajdzie taką właściwą, właściwą dla siebie. Ponadto zapraszamy wszystkich dębiczan, yy, zwłaszcza dwudziestego szóstego marca, do uczestnictwa w wystawie pokonkursowej, gdzie będzie można zobaczyć już te gotowe prace ocenione, będzie można zapoznać się, yy, z, będzie można poznać zarówno twórców, jak i usłyszeć, kto w tym roku zwycięży, kto zdobędzie Grand Prix tegorocznego konkursu, czyli Puchar Starosty.
Celem konkursu jest popularyzacja wśród dzieci i młodzieży modelarstwa jako alternatywy aktywnego spędzania wolnego czasu, rozwijanie zdolności manualnych oraz zainteresowań historycznych i technicznych. Ma on również przyczynić się do wymiany doświadczeń pomiędzy modelarzami.